Każdy Jankes chwali się, że Ameryka to kraj wielkich możliwości. Ameryka to na pewno kraj biznesu, a biznes po amerykańsku wygląda tak. Warner Bros. Odpowie przed sądem, bo najnowszy Matrix okazał się gównem. A więc y, to nie jest tak, że jak inwestujemy i inwestycja okaże się klapą, to po prostu tracimy. Nie, to jest tak, że jak inwestujemy i inwestycja okaże się klapą, to wtedy trzeba kogoś pozwać. To jest takie niedojrzałe podejście jak tego człowieka, który kiedyś kupił kryptowaluty, bo liczył na szybki i łatwy zarobek. Dodam, że on wziął jeszcze na to kredyt. A potem był wielce oburzony, że jednak nie skoczyło, tylko spadło. Wydaje mi się to jeszcze bardziej absurdalne niż polityka polskiego rządu w sprawie praktycznie każdej. A propos polityki, efekty Polskiego Ładu są takie, że przedsiębiorcy spierdalają do Czech.
Ty głupku mały, nie wiedziałem, że tak będzie.
Do tego okazuje się, że wkrótce nawet nie będziesz mógł sprzedać żadnego starego rupiecia w internecie, ponieważ przypierdoli się do ciebie skarbówka. No, po prostu coraz bardziej biorę sobie do serca poradę Abelarda Gizy.
Wypierdalaj z Polski!
W ostatnim czasie polski internet zesrał się na Włochów, bo im się nie podoba nowa gra, ponieważ nie ma włoskiego dubbingu.
Ty kurwo, ty!
Może to nie jest tak, że Włosi mają problem o byle gówno, może to jest tak, że my, Polacy, gównem się zadowalamy. Ja osobiście uwielbiam, kiedy gra komputerowa ma polski dubbing. Naprawdę, rozgrywka jest wtedy przyjemniejsza. Co ja wracam do domu i mam się jeszcze wysilać, żeby zrozumieć, co tam postacie mówią, bo nie zdążę przeczytać? W życiu! Kościół naturalny to religia, która ma w Polsce kilkanaście wyznawców, a problem w tym, że religioznawcy o niej nie słyszeli. No to znawcy widać się nie znają.